Dobra, to jesteśmy znowu.
Dobra, jestem już znowu. I ty mnie nie nagrywaj tam z boku.
Dobra, ja wam tam zaglądamy pokój.
Ym, jestem znowu. Już. Znowu. Znowu.
Będziemy nasz taki salon i tutaj
Nagrywam. Ym. Odcinek już jest.
Sorry za małą kurz, ale tak to wygląda na razie. Jeszcze mogę dokończyć to tutaj.
Jeden odcinek już jest.
Zobaczcie, że będzie filmowy temat, to jest oczywiście salon i właśnie taki pokój. I tak, tutaj możemy spać.
Ja lubię cię.
Tam moja siostra nagrywa, więc będziemy sobie spać.
Tak.
Spoko.
Tak, będziemy sobie spać.
Chociaż pewnie nie będziemy spać.
No, ja będę siedzieć do czwartej rany.
Tutaj mamy jakieś telewizor, nie wiem, co to jest, ale fajny.
Co tu jest? O nie! O nie! Krew mi się leje. O nie, znowu krew mi się leje. O nie!
Paulina umiera.
O nie! O nie, o nie, o nie! Ja się zajmuję.
Kurde, kliknęłam sobie przez, przez, przez przypadek i muszę nagrać od początku.
Tak? O nie, o nie, Karolina tu gada, że musi... Ładnie, ja się wami nie zajmuję, Karolina mi tu gada i przepraszam za to, że się nie zajmuję wami, ale no się zagapiłam po prostu. No, no i no, no co, nikt nie mówi hej YouTube. Co jest za późno na hej YouTube? Kto mnie nie lubi? Nikt. Każdy mnie nie lubi. <laughs> Będę płakać. Nie, nie jesteśmy lesbijkami. To jest tylko moja... Dobra, to jest moja przyjaciółka. I tak, pozdrawiam Izabella dwieście sześćdziesiąt. Już jej napiszę według Pauli. Napisał mi kanał, okej.
Zaproszę ich wszystkich na mój kanał.
No, jeszcze nie masz, nawet nie masz jednego odcinka, więc tak, ona jest taka.
Mam, mam kanał i mam odcinka.
Dobra, nie. Weź to. Weź to. Usuń. I ty, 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 pewnie piętnaście. Mm. Nawet nie sprawdzam, jak ten odcinek wyszedł, tylko tak na harta puszczam wszystko. Yy, a ty za co? Za co mi dziękujesz? Za co mi dziękujesz? A i pozdrowiła.
Tak, już to trzy minuty. Kurde, ja myślałam, że ktoś z paskiem idzie. O, dziękuję, ktoś mnie polubił. Ten, świnkę mi polubili. Świnkę. Moją kochaną świnkę.
I zaraz nagramy sobie vloga.
Świnkę. Tak, Karolina mi tu gada pod duchem i tu se nagrywa, bo ona się wkręca tak jak ja. No kurde, nieudana świnka, bo jej dupę.
Co jest z tą twoją świnką?
No bo ja mam to.
Ćma, muszę zagrać.
<laughs> Mama w pokoju, aż się popłakałam. Po prostu. A to mi nie odpisuje. O, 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 nie odpisuje mi Martyna. No jedna zawał zejdę, bo mi nie odpisuje. Ja się smucę, jak mi odpisuje, bo ja myślę... Nie gadaj mi, bo... No właśnie, bo ją ufoki zjadli, bo ona jest... Jest, patrzę na spadające gwiazdy i ją ufoki zjadły. O kurde. O nie. O nie, moje oko. Mam oko w gipsie. O nie.
Lecę.
Już się boję.
I znowu jej nie widzę.
Hehe, o nie. Mm. O nie, o nie.
Jak nie widzisz, to nie mów.
To, to jest mucha. Kar.
Ale nie, bo jest jeszcze jedna.
Mm, aha. Nie ma za co. Ufoki cię zjadły. Halo. Ufoki ją zjadły. O nie! Nie, nie znam mój planet, ale ufoki ją zjedli. O nie. Czyżby ufoki ją zjedli? O nie. Jutro będę miała bostera. Nie, dziś będę miała bostera, ale dziś o chyba dwunastej albo piętnastej, bo jest dziś, ale...
Zobaczymy widać.
No kurde. Wyżej raczej. O nie. Kurde, a to będziemy nagrywać moim. Moimi, moim, moim.
Dobra. Y, nikt nie mówi hej YouTube.
A teraz?
Y, ja ci muszę... Jeszcze nie. Muszę zrobić.
Tak, widać?
Nie, musi być jakoś tak. Ja nie mam czasu, bo ja tutaj sobie nagrywam. When, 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 when. Okej, sobie. To już zrobiłam. Mm. Mm. Witam.
Paula, a teraz?
Jestem ufokiem.
Teraz?
Jeszcze trochę. Jeszcze wyżej. Daj sobie na telewizor. Daj mi cukierka mojego.
A ty teraz widać?
Daj mi cukierka jednego. Witam, jestem ufokiem. Ja sobie tu żarty będę stroić. Y, właśnie, właśnie ufokiem zjadły. Y, idę do centrum.
A teraz?
Kurde, no. Nie wiem. Halo. Ufokiem z Lionie się przebrała jak ufok zielono, tak.
A teraz? Nie?
Tu ci masz ucięte.
A teraz?
No teraz tak.
A dobrze mnie widać, czy słabo?
Dobrze. Najpierw. Ile V I P-ów? Ja nie mogę.
Ciszej.
No dobra, bo mam. A potem sąsiadka.
Paula, zobacz.
No. No widać cię, mówię ci, że cię widać.
A to włącz nagrywanie.
A jak?
Tam się przyciśnij.
No?
Tak. U góry musi być takie kółeczko czerwone.
Kółeczko?
Tak.
Tu jest kamera. Dobra, ja się tu muszę...
Musisz mocniej tak. Przytrzymasz se. Mocniej musisz nacisnąć. Nawet nie tylko aż ci tu zamiga takie.
Okej. Okej, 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 okej.
Czekaj.
Widzisz, tak mocno lepiej. Musisz mocno nacisnąć jak dwa razy.
Nagrywam o tej YouTube. Już?
No. Cześć, witam Was w pierwszym odcinku na moim kanale. <laughs> To jest taki pogaduszkowy odcinek, ponieważ i dlatego, że jest mój pierwszy odcinek na kanale, postanowiłam nagrywać dlatego,